Siemano, z tej strony Niko i dzisiaj sobie zagramy w... Nie, jesteśmy w powietrzu. Gdzie my jesteśmy? Gdzie ty znowu mnie zaciągnąłeś?
To jest taki skyblock, o, od tego zacznijmy.
Skyblock?
I ja się najpierw zrespiłem na tym jednym bloku i na drzewku.
Okej.
Prosiłem, żeby trochę nam tutaj ogarnąć miejsca. No przepraszam was za to, widzowie, no ale trzeba było trochę to rozbudować. I teraz fajna rzecz, Niko, jak będziesz twerkował, to ci to drzewo urośnie szybciej.
To znaczy?
No jak będziesz twerkować, musisz twerkować.
O kurde, faktycznie, to jest, zadziałało.
Widzisz? I czekaj, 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 Niko, czekaj, Niko. Bo jak masz taki przycisk pod escape'em, nazywa się tilda.
Tak.
I jak będziesz go trzymał i będziesz niszczył pień na przykład, to ci całe to zniszczy.
No. Nie ma żadnego. O, coś się wydropiło.
Okej, mamy sadzonkę, to jak coś będziemy mogli już to od nowa zasadzić.
Masz badila. Mam też sadzonkę, mam też sadzonkę. Ale kusi. O Jezu, tak blisko. No kurde, już nie ma. Nie.
Ogarnę tu w razie czego skrzynkę, do której powkładam wszystko.
Okej. <laughs> Jak się boję.
Ty też tu powkładaj wszystkie twoje rzeczy.
Okej, ja już nie mam nic więcej, tylko tyle wziąłem. No. Co?
No daj mi ten klucz.
A ba! Kurde.
Daj mi... Weź daj ten klucz, daj ten klucz.
Ba.
No i do widzenia, żegnamy.
Jest słabo.
Niko!
No dobra, ale nie tak. Ej, co tam jest? A, tam zginąłem.
Jak chcesz, to możesz zacząć znowu twerkować.
Okej.
Dobra. I teraz? O, właśnie! Jak klikasz z tildą, to szuka się wszystko. I mam 10 sadzonek.
<laughs> Ja mam jedną. To jest tyle, że tutaj zdobywasz drewno i to tyle? Czy nie?
No nie. To jest o wiele cięższe. Na razie rozbudujmy trochę wyspę, a potem ci pokażę całą resztę. I teraz tak, musimy sobie ogarnąć więcej dirta. Co to oznacza?
No, czyli...
Potrzebujemy?
Czekaj, co? Jak ogarnąć dirta?
No. Da się. Potrzebujemy do tego czegoś takiego, ale to samo nam nie pomoże.
Ja też mam badyla! Ja też mam badyla.
Super.
Zobacz, ja też mam badyla.
No super.
O kurde, się ściemnia, najgorzej.
Bo trzeba to właśnie nasilkować i poczekać trzeba teraz. Teraz musimy czekać.
Okej. Ej, ile tak musimy czekać?
Nie wiem.
A few moments later.
Ej, zrobiło się już. Ej, zrobiło się już.
Już?
No.
Szybko.
No jak?
To teraz...
Oj!
I mamy nić.
O ile tych nici?
I teraz dzięki tej nici mogę sobie skraftować coś takiego,
Co to? Ej, fajne to.
co wkładam tu i teraz możemy wreszcie zdobyć dirta.
No. Jak? Jakim cudem? Masz tam drewno.
Dobra, żartuję, jeszcze nie możemy.
Aha. Jesteś... Nie jesteś zbyt fajny w żarty, wiesz?
Aha.
Tylko prawda.
Jazda dalej. Mam coś takiego. Ej, dobra, pozwolę ci coś w ogóle zrobić może.
Okej. Niech będzie.
Może pozwolę ci serio coś zrobić, bo tylko ja robię rzeczy. Masz to? Masz to i zrób nam crafting station.
No. O, dobra, skraftowałem, proszę bardzo.
Crafting station, Tinker station i part builder.
Masz. Ten?
Dobra, daj mi resztę i tych part builderów i tak dalej.
Masz. Dobra, faktycznie działa, dzięki, stary.
I tak samo
Wow!
i trochę nici.
Ej, gdzie są te nici? Nie dostałem żadnej XD.
No ja dostałem 3 staki.
O, XD. Ale też coś dostałem.
Dobra. I teraz tak. Mamy to. Chcesz, to możesz zebrać trochę drewna i nam rozbudować wyspę, bo w sumie się przyda. To zawsze.
Jasne, już rozbuduję. Już na twój rozkaz rozbuduję. Okej. Co ty robisz?
Nieważne.
Co to są za odgłosy? Ładnie zrobiłam?
Tak, ale proszę. Dobra, mamy dirta tego, co trzeba przetransportować. No daj mi je ściąć, dobra?
Dobra, czekaj, tylko...
Jeszcze nie musisz twerkować.
Czemu?
Już.
Oj, ej! Ej, co teraz? Weź mnie odkop, błagam, fajne to. Ej, postawię sobie tutaj, będzie taka figurka, o.
Ej, pomysł! Ej, Niko, mam pomysł. Mam pomysł.
Jaki?
Jak będziemy mieli domy, to przed swoim domem postawię takie coś, że to jest oznaka, że to jest mój dom.
Okej. Nie, ja bym chciał mieć bardziej w tym miejscu, o.
No bo byśmy się stykali, nie? Ej, masz jakieś drewno?
Ale o to chodzi.
Masz jakieś drewno? Się przydało je jakoś.
Bardzo proszę, ale nie, ja tego potrzebuję jednak. Poczekaj, potrzebuję trochę drewna i zaraz ci dam to, co zostanie.
Dobra.
Resztę.
No, dobra, no to ja zasadzę z kolejnej i sobie stłarkuję.
Dobra.
Kurde, to się niszczy zleci.
Mamy coś bardzo potrzebnego. Dobra, Niko, mamy coś bardzo potrzebnego.
Co takiego?
Czyli beczkę. Bo jak teraz do niej powkładam te liście, które zdobyłem z drzew wcześniej i poczekam trochę, to się pojawi dirt i będziemy mieli dirta wreszcie.
Beczka? Beczka. Tak. No. Ale fajna, dobra.
Niko, mamy drugiego dirta!
Let's go!
Dobra, Niko, ogarnąłem nam po łóżku, to weź sobie, ty masz tu, ja będę miał tu.
Słodkich snów.
Pójdź spać, żeby wreszcie był dzień i możemy lecieć.
Dobra.
Dobra, na razie te łóżka zostawmy.
Okej, dobra. Nowy dzień, nowy ja. No, nowy ja, nowe kopanie drzew. Nowe kopanie drzew, nowy ja. Czy coś chyba, nopa.
Station, drewno, naprawiamy.
Ej, nie postawię jeszcze dirta,
Okej, teraz tego dirta nie będę kładł, ja go przesieję, Niko. Ja przesiewam tego dirta.
postaw tutaj.
Okej.
Okej, ale później go postawisz tutaj. Dawaj.
No nie, dzięki temu mamy kobla.
Aha. Jak? Jak?
No bo jak przesiejesz dirta, to z tego dirta dropną stone pebble. I z tych stone pebbli można zrobić cobblestone'a.
No.
I mamy właśnie w taki sposób jednego cobblestone'a, którego użyję na stone wanda.
Aha. Dobra, ja tutaj stworzę sobie wysepkę, domek. Jak ty to robisz?
No stone wand tak działa.
Ale fajne.
No nie. Możemy łatwo rozbudowywać wyspy. Znaczy stone wandem to jeszcze nie, ale już jak będziemy mieli lepsze wandy. No, no, no. Na przykład jest Iron, Diamond i Infinity. O, Infinity jest ciężki do skraftowania.
A ja będę mógł sobie skraftować siekierkę zaraz?
Znaczy jeszcze nie, bo potrzebujemy tych liści. Trochę.
Oj, zniszczyłem chyba łóżko.
No nic. Dobra, Niko, teraz tak.
Ty się zajmij. Teraz tutaj nam się robi dirt, Niko, spójrz. Spójrz, tutaj się robi dirt.
Okej. Ciu, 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 ciu.
Zobaczysz zaraz, o, jest. 3 dirty mamy.
Dirta.
Teraz tego dirta możemy przesiać tu.
Okej.
I z niego dostajemy kobla, jak go przesiejemy. I ogólnie możemy już zrobić farmę, Niko. Buraków,
Albo.
no, pszenicy i jeszcze czegoś. Masz tutaj nasiona. Nie pytaj, skąd mam.
Okej. <laughs> Dobra. I masz jakąś, dobra, nie zadaję zbędnych pytań, tylko
O, i jeszcze tutaj brzozę możemy zrobić z tego.
jaką brzozę? Czy dostałem?
Okej, brzozę.
Dobra.
Masz tutaj nasiona brzozy.
Dobra, to ja tutaj zrobię nam taką mini faremkę. Pyk, pyk, pyk.
Teraz tak, postaram.
Jeszcze.
O.
Twerk, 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 twerk. Oj, oj, oj. Bobrito, burrito. Astrito, burrito. Nie, kurde.
To trzeba wykopać.
O!
Czekaj, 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 czekaj. Daj mi liście skopać.
Okej, liście ci dam.
Co nie? Liście mi daj skopać, no liście mi zostaw. Bo potrzebujemy liści.
Okej.
Dobra, z tego się dirt robi. <laughs> Ja widzę, że tutaj nam ogarniasz wyspę. Ja trochę użyję wanda.
O, i tutaj będzie faremka, tutaj będzie Tutaj powinna być ziemia, wiesz? Bo ja tutaj takie otoczenie zrobiłem. Ale dobra, nie wiem. Chcesz taką faremkę mini? Chyba może być jak na razie, nie?
Ja tutaj więcej dirta.
Okej, dobra. Ile masz tego dirta?
Potrzebujemy więcej przesiewaczy.
A dasz mi trochę tego dirta? Zaraz. 6 mi wystarczy, 6 wystarczy.
No to akurat tyle, co mam.
No dobra, to połóż tutaj. Let's go!
Ja uwielbiam tego wanda.
Ty uwielbiasz.
A i co? I farmę chcę zrobić, dobra.
Aha. Czekaj, tylko twerkuję jeszcze. O, twerk. O, twerk udany. Twerk udany. No ej! Nie dałeś mi satysfakcji.
Ja sobie...
I teraz sobie zrobię taką jedną rzecz, czyli motykę. Motykę i... Co ty tam?
Ja też mam motykę, tylko trochę bardziej upośledzona.
Aha. Co? Co? Ej, bo przecież mam... O Jezu, zapomniałem o wiadrze.
Ej, przecież my tego nie zrobimy bez wiadra wody.
Ej, Niko, ty wiesz, że ty masz coś na głowie?
<laughs> Jak? Czekaj, co? Jak ja to zrobiłem? Czekaj, co? Jak ja to zrobiłem? <laughs> Ej, mam bili. <laughs> Ale fajne. Ej, co ja zrobiłem z moim <laughs> dziobem?
O, tutaj jest idealne miejsce na przesiewacze.
Okej. Dobra, ja tu miałem robić domek, ale świetnie. Dobra. A ja... Jest tutaj gdzieś woda?
Są rzeczy ważne i ważniejsze, dobra?
A jest tutaj woda? Gdziekolwiek?
Nie, nie mamy wody jeszcze do zdobycia, nie mamy jak.
No to po co mi kazałeś robić tą farmę?
No bo zaraz nie kazałem, to po pierwsze, tylko powiedziałem, że możesz zrobić farmę, jak chcesz. I to jest pierwsze.
Dobra. A po drugie, kiedy będziemy mieli wodę?
No. To jeszcze chwilę potrwa.
Okej.
Bo najpierw musimy żelazo ogarnąć i jest właśnie... Jest na to mała szansa, że dropnie żelazo. A czekaj, nie mam przesiewacza. O, już przesiewacz i przesiewacz. I no tym razem nie dropło nam żelazo, ale mamy lapis.
Okej, o, lapis, skibidi, dobra. No i to by było na tyle z odcinka pierwszego, a drugi odcinek pojawi się już za 2 dni, więc wyczekujcie.